Hej słodziaki! A dzisiaj stworzę własne lakiery do paznokci. Mam tutaj wielką, ogromną maszynę właśnie do ich robienia. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie robiłam. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie to mega urocze, mega muffinkowe. Dajcie koniecznie znać, czy lubicie sobie malować paznokcie. Dzisiaj mam jeszcze do przetestowania prawdopodobnie maszynkę, która pomaga Wam przyspieszyć wysychanie lakieru. Coś w tym stylu. Mało tego, przetestujemy maszynę do nawlekania koralików. To jest naprawdę sztos. Oraz zrobimy biżuterię, a tak naprawdę biżuterię właśnie dla Was, ale o tym za chwilkę. Zacznijmy od lakieru do paznokci. Urządzenie do tworzenia kolorowych lakierów do paznokci. Mam nadzieję, że kolorowych, bo czym więcej kolorów, tym lepiej. Okej, to jest nasza główna maszyna.
O, zobaczcie, to są lakiery.
To są po prostu pojemniki na lakier.
Dobra.
Lakiery to my będziemy zaraz tworzyć. Czy mamy instrukcję? Tak, na szczęście mamy instrukcję. I jeszcze mamy jakieś sekretne pudełeczko. Coś takiego. I do tego wszystkiego mamy jeszcze jakieś gadżety. Dziwnie mieszadła, pilniki i chyba do robienia ozdób właśnie na paznokciach. Tu mamy kolejną instrukcję. <laughs> Dobra. W tym pudełeczku mamy, są jakieś pojemniczki i kolory. Ja chcę zrobić różowy i fioletowy, jeśli się da, ale taki bardzo jaśniutki bym chciała. Ta maszyna wygląda przeuroczo. Zużyliśmy już tą maszynę i wygląda ona tak. Tutaj mamy kolory, które później będziemy dozować. Tu będziemy wkładać nasze wkłady i to
O, tak.
one będą stanowiły bazę naszego lakieru. Tutaj właśnie dobieramy sobie kolory. Mamy oczywiście ściągę, żeby dokładnie wiedzieć, ile jakiego koloru dodać. A później to wszystko będziemy montować w naszych pojemniczkach na lakier i wszystko będzie gotowe. Są dwa rodzaje tych baz. Jedna jest bardziej brokatowa, a druga jest po prostu błyszcząca. Ja chyba najpierw wybiorę brokatową.
No tak, no jeszcze się zastanawiasz?
Chciałabym najpierw zrobić taki totalnie malutki różowy kolorek, czyli powinnam użyć tylko i wyłącznie jedną dozę tego.
Co tam masz?
To wkładamy tutaj, zaciskamy i teraz tak, na samym początku spróbujemy dać na maksa wszystkie, przekręcić i tak. I zobaczmy, czy to coś wyszło, czekajcie.
No.
Tak!
Ale to będzie już kolor jakiś, tak?
No tak, no zaczniemy od nowa, spokojnie.
Dobra, i co? Udało się zdozować?
Nie wiem, zaraz się okaże, czekaj.
Co i teraz wkładasz właśnie ten pojemniczek do tego białego, dokładnie, i zamykasz i mieszasz i musisz wstrząsnąć.
Co mam teraz zrobić? Tutaj. Nie wiem, czy to się nie wyleje, bo ja za dużo tego dałam.
Muffinka!
Ja mam białą bluzkę, mogłam się przebrać.
Teraz trzęsiesz, jakbyś szejka robiła.
Patrzcie, nawet to na dnie zostało. Dużo jest tego.
O! Ciekawe, jaki kolor wyjdzie.
Szajkujemy. No. Zobaczmy, jaki wyszedł. Wow!
To jest chyba ciemny, taki...
Wow! Granatowy, jest przepiękny i on ma naprawdę w sobie brokat. Ej, wyszedł nam czadowy. Ja jestem tym zachwycona, serio.
Teraz robimy docelowy.
Tak, teraz robimy różowy.
Czyli muffinkowy.
No i do mojego własnego lakieru do paznokci dajemy oczywiście brokatową bazę. Otwieramy.
Brokacik.
Wkładamy ją tutaj. I teraz dajemy tylko i wyłącznie dwa.
Dwa weź, dwa. Ja bym dał dwójeczkę.
Dobra, no to dwa.
I
Tak, jest dobra. Chcę, żeby był bardzo delikatny, więc tyle możliwe, że wystarczy. Teraz trzeba oczywiście znowu to schować do naszego lakieru. One są przeurocze i od razu mają różową zakrętkę, więc idealnie się składa. Dajemy to tu.
zakręcamy.
To jest w ogóle wielokrotnego użytku, możecie później sobie to umyć i mieć na kolejny, więc to jest naprawdę super sprawa. I szejkujemy!
Kitek, pomożesz mi wyszejkować?
Dawaj.
Wielki test, uwaga, wow! Zobacz, Kitek, jaki to jest przepiękny, różowy, brokatowy kolorek. Jest prześliczny.
Czyli co? Zadanie wypełnione.
Tak, ale czekaj, ponieważ to jest muffinkowy lakier do paznokci, to muszę go ozdobić, przecież to musi być wiadomo, że to jest mój, dlatego użyję moich własnych naklejek, które sama projektowałam i nakleimy muffinkową tutaj. Mój lakier jest gotowy, zobaczcie, jak się prezentuje, moim zdaniem czadowo, zobaczcie, jaki ma kolorek śliczny. Ja jestem zakochana, mój pierwszy Mój pierwszy lakier do paznokci. O, zestawik zrobiłam, jeszcze zrobiłam taki fioletowy lekko i też ozdobiłam moją naklejką. Teraz chyba przetestujemy sobie to coś, nie wiem, co to dokładnie jest, więc zobaczmy. Wysychacz do paznokci, czy coś takiego?
Anula wyjmuje ostatnie części i jak? Gotowe do działania?
Zaraz zobaczymy. Jeszcze nie, mam tutaj 4 kolory, ten jest przepiękny.
Ja chcę fioletowy.
Mamy pilniczek i mamy taką sondę, więc trzeba Kitkowi pomalować jakiegoś paznokcia. Zaraz zobaczę, jak tego się używa.
Tego małego ci dam.
Słuchajcie, się zastanawiałam, gdzie to się odpala i już wiem. To wysusza paznokcie, to dmucha nam na paznokcie i to jest...
Suszarka?
Tak, i to jest sztos!
Uuu.
I to jest sztos, ponieważ jak pomalujecie sobie normalnie lakierem do paznokci paznokcie i będziecie na to chuchać, to wasza ślina też tam zostanie, więc ona nie pomaga wcale wysuszyć. A to będzie genialne! Dawaj, Kitek. Dawaj rękę, czyli chcesz fioletowy, tak?
No masz. To w sumie może być fioletowy.
Czekaj, nie! Przetestujemy na tobie ten mój!
A no właśnie, no przecież po co się robiliśmy?
No!
Dawaj.
Dobra, koniecznie napiszcie w komentarzu, jaki kolor jest wasz ulubiony.
Dawaj. Na tych trzech możesz.
Ja się zastanawiam nad różowym i fioletowym. Czekaj, wow!
O, widać. To z różowy miał być fioletowy.
Nie no, prosiłeś mnie różowy.
To był Nie będę się kłócił, dobra.
Powiedziałam mój muffinkowy. Ej, ładny.
Nie wszystkie!
No dwa.
Trzy miały być te! No nie, no dobra, to ja już idę.
A no to teraz będą dwa.
Biorę je do suszarki, koniec.
Dobra. Dawaj do suszarki.
I teraz... Nie, o, dobra. Suszymy!
Patrz, świeci tutaj.
O, nie świeci, świeci, nie świeci, świeci.
Ej, to serio działa, ta suszarka działa, a kolorek jest boski. Ja jestem na tak. Ulala.
Dobra, odpakowujemy trzecie pudełko.
Tak, to jest tym razem muffinka, która ma nam pomóc nawlekać koraliki. Muffinkowa pomocniczka. Dla mnie mega i jeszcze brakuje jej kremiku, więc pewnie kremik jest gdzieś tutaj. Tak! Patrzcie, ile tego mamy! Mam tu jeszcze instrukcję, ale jakoś sobie damy radę. Ile koralików! Ja nie mogę, jeśli to faktycznie pomoże mi nawlekać koraliki na bransoletki, to jest po prostu sztos. Mam w ogóle teraz na sobie dzisiaj bransoletki, które dostałam od was na spotkaniu, od dwóch moich widzek. Bardzo wam dziękuję, same je robiłyście. I może dzisiaj zdradzę wam fajny patent na tworzenie biżuterii w łatwiejszy sposób. Dobra, zawartość prezentuje się tak. Tu jest ta nasza muffinka z kremem. Tu mamy piękne koraliczki, ja rezerwuję te różowe. Do tego wszystkiego mamy nawet takie czadowe naklejki, elastyczną żyłkę i takie coś chyba to jest właśnie do nawlekania, zapięcia i jakieś jeszcze podejrzane gadżety, które zaraz rozpracuję. Naklejki nakleiłam właśnie na te pojemniczki i spróbujmy właśnie zrobić coś z tych różowych. Mianowicie trzeba to przesypać właśnie do tego pojemnika tutaj, a to służy po to, żeby później je wszystkie z powrotem tutaj wsypać, więc fajna sprawa. Ale dobra, zacznijmy od kitek. Testujemy, żebym ja teraz tego nie rozsypała. Przesypujemy.
Tutaj dużo ich. Jakie one mają przepiękny kolorek, pewnie nawet można wszystko łączyć w różnych kolorach, ale dobra, zróbmy normalnie. Mamy tutaj tą jakby igiełkę, okej, i tu mamy żyłkę. No i teraz powinniśmy pewnie wziąć to, nawlec na igiełkę. I do tego nawlekania mamy nawet to. Zobaczcie, ja uwielbiam to używać jak szyję, bo to serio pomaga. Zrobimy to w ten sposób. O, rachciach i mamy już nawleczoną. Teraz troszeczkę odmierzymy jakąś tam odległość. Okej. I dajemy te takie końcóweczki na to, żeby nam te koraliki stąd nie spadły.
I co, to automatycznie będzie łapać te koraliki, czy co?
Jeszcze nie wiem. Okej, to dajemy tak. I co ja mam teraz zrobić? Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, patrz, nawlekło się. Ej, to może to faktycznie działa.
Ile?
Ja to muszę rozpracować. Postawię to z tej strony i będę po prostu... Wow! Ej, nawlekają się! One się naprawdę nawlekają! A to działa! Ja nie mogę! Ale czad, wiecie ile cierpliwości schodzi na stworzenie czegoś takiego? To jest sztos, dobra, no to co? Robimy produkcję bransoletek! Nawleka się je w chwilę, moment i wyglądają tak. I Kitkowi strasznie ta maszyna się spodobała, więc chyba on porobi resztę, a ja się biorę za te większe zestawy. Kitek, czaj, jak one wyglądają. Ej, a może wszystkie, które dzisiaj zrobimy, dodamy do losowych zamówień na naszym sklepie? Co ty na to, Kitek?
Spoko.
Żeby zrobić jeszcze więcej biżuterii, mamy tutaj kolejne zestawy. Tu mamy różne takie złote łańcuszki, koraliki, różowe i takie charmsy. Dalej mamy taki zestawik i nie, to nie są naklejki, to są charmsy. Ze wszystkich ich mogę zrobić sobie charmsy do moich bransoletek, które właśnie nawlekałam dzięki temu. A to jest największy zestaw biżuterii, jaki miałam. Zobaczcie, ile tego jest, ile też różnych kolorów, różnych koralików, końcóweczek, nawet mamy słoiczki na koraliki. I tu jest lama! Ale super, dobra, bierzemy się do roboty, bo trzeba dla was zrobić więcej bransoletek. Zobaczcie, ile tego się tutaj tworzy. Tutaj Kitek stwierdził, że sam ponawleka to wszystko.
Tak wyglądają moje to.
Ja robię trochę większe i teraz właśnie rozgryzam, jak to działa. Zobaczcie, to wystarczy dwustronnie zdjąć z tego, połączyć ze sobą w ten sposób.
Tylko równo.
No staram się. O, już jest wtedy dwustronne i wystarczy tylko przewiesić przez to i dać na bransoletkę. To jest czad i to są nawet wrotki. Mamy tutaj muffinki, więc ja jestem niebowzięta, nawet trampki mamy, także sztosik. Ej, może jakiś kitka się tu znajdzie?
Gdzie jest kociak?
Jest tu kociak! Słuchajcie, końcowy efekt wygląda tak, zobaczcie, ile ich jest, ja jestem mega z nas dumna. Wszystkie te Kitek robił, ja robiłam te, ja wszystko wiązałam, ponawlekaliśmy, ja jestem z tego mega dumna, no i pamiętajcie, że wszystkie one lądują u was w losowych paczkach. No już trochę czasu, my w międzyczasie sobie zjedliśmy jakieś jedzonko.
Ja zjadłem dużo. I zjadłem kurczaczka, i zjadłem jeszcze sałatkę.
Cieszę się, Kitek, cieszę się, Kitek!
Ojej, jak ja się najadłem. No co?
Ale razem usiedliśmy i stworzyliśmy cuda, dosłownie cuda. Zrobiliśmy mnóstwo bransoletek, w sumie jeden wisiorek, kilka pierścionków. Ja jestem naprawdę z tych rzeczy zachwycona, bo wszystkie wyglądają rewelacyjnie. Jeszcze nawet zrobiłam kilka z koralików z wcześniejszych zestawów, które mi zostały. Filmik, pamiętajcie, macie tutaj.
Mi najbardziej podoba się ta maszyna, bo na pewno będę jej jeszcze używać.
A mi osobiście do robienia lakieru do paznokci. Ta maszyna mi totalnie ukradła moje serduszko. Ja teraz szybko przymierzę parę tych bransoletek.
A jest moja.
No dobrze, ale to jest muffinka.
Ja ją robiłem. No tak, ale ja ją robiłem.
No dobrze, ale napisane jest muffinka. Napis jest muffinka.
No powiem ci, że ładne niektóre wyszły.
Niektóre?
Wszystkie!
Znaczy no, niektóre.
Są świetne i te charmsy w ogóle, które się właśnie skleja.
A czemu ich nie pokazałaś? Właśnie tych.
No przecież mam je.
A ma! A no to dobra, przepraszam.
I pierścionek nawet mam! Naprawdę jest sztos! Słuchajcie, to ja z Kitkiem porobimy sobie jeszcze tego trochę. Zapakujemy właśnie wam do wysłania. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę. A my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki. A, i koniecznie napiszcie, która maszyna wam się najbardziej podoba. Pa!